Obecnie chyba każda firma rowerowa ma w swojej ofercie gravele. Look również nie ma zamiaru patrzeć tylko i wyłącznie w kierunku szosy. Jak widać, również wypuścił już swoje gravele. Ja osobiście, tak prawdę powiedziawszy, niewiele wiem o francuskich rowerach i na pewno wcześniej nigdy nawet nie zaglądałem na stronę Looka, żeby sprawdzić, co mają w swojej ofercie. Między innymi dlatego, że Look zawsze kojarzył mi się właśnie z ofertą szosową i ofertą na pewno dla osób, którzy znają się już totalnie na rzeczy i wiedziałem, że te rowery na pewno nie są rowerami dla ludu. Nietypowo zaczniemy od ceny, ponieważ jak usłyszałem o cenie tego roweru, nie do końca byłem w stanie to, w to uwierzyć i oczywiście pierwsze, co po powrocie do domu zrobiłem, no to sprawdziłem dokładnie na necie, czy faktycznie ten rower tyle kosztuje. dwadzieścia jeden tysięcy, może nie konkretnie za ten model, ale dokładnie taki sam, tylko na kołach aluminiowych. Trzeba przyznać, że naprawdę to jest dobra cena, zważywszy na to, że mamy tutaj właśnie Campagnolo Ekara. No i tak jak mówię, cała reszta wygląda dokładnie tak samo. Ta wersja, którą tutaj widzicie, również jest dostępna do zakupu. Kosztuje niewiele poniżej dwudziestu pięciu tysięcy, chyba dokładnie dwadzieścia cztery osiemset. Co również wydaje się być niezłą ceną, ponieważ same koła Corimy, które tutaj widzicie, karbonowe oczywiście, to jest koszt sześć tysięcy trzysta. No i rower, co tu dużo mówić, ciężko cokolwiek jeszcze lepszego do niego wpakować, raczej jest to wersja Race Ready. Nietypowo zaczęliśmy od ceny, ale trzeba w końcu wrócić na ziemię i opowiedzieć dokładnie, co Look oferuje właśnie w pakiecie za te pieniądze. No i tutaj najważniejsza oczywiście jest rama, czyli serce roweru. Rama oczywiście karbonowa. Karbon wykonany z czterech różnych rodzajów włókien węglowych. Oczywiście wszystko po to, żeby zachować odpowiednią sztywność i odpowiedni komfort podczas jazdy właśnie takiej gravelowej. Trochę magii jest również ukryte w tylnym trójkącie ramy. Tutaj zastosowano Technologię, technologię trzy D Double Wave, która powinna również odpowiadać właśnie za jeszcze większy komfort. Oczywiście precyzyjne wyliczenia wskazują, że podatność na ugięcia właśnie tylnego trójkąta dzięki zastosowaniu tej technologii wzrosła o piętnaście procent. Poza tymi katalogowymi przechwałkami dla mnie ważne jest również to, że rama jest naprawdę ładna, wykonana starannie, przekroje są konkretne, ale wszystko tutaj pasuje do siebie. Malowanie, co prawda nie jestem zwolennikiem matu, ponieważ zawsze jest problem z doczyszczeniem tego z błota, a gravel jednak błoto lubi. Malowanie jest naprawdę ładne i dobre jest na pewno prowadzenie linek, choć moim zdaniem no tutaj akurat ta część jest podatna na pewno na przetarcia i warto na pewno tutaj ramę pod tym kątem zabezpieczyć. W looku widać oczywiście szosowe korzenie. Tutaj, co ciekawe, nietypowo na pewno jak na gravel. Maksymalna szerokość opon, która, które pomieści właśnie rama, to czterdziestki, czyli dokładnie takie jak tutaj są założone. Oczywiście dużo jest właśnie opinii takich, że w gravelu im szersza opona, tym lepiej. Jak dla mnie czterdziestka jest ok. Osobiście również takiej szerokości opony stosuję i są wystarczająco, wystarczające, a te tutaj jeszcze Pirelli, które są zastosowane, na pewno są bardziej właśnie terenowe niż te, które ja używam, więc tym bardziej uważam, że czterdziestki w takiej wersji tutaj są jak najbardziej ok. No i oczywiście, jak w każdym niemal gravelu, masa gwintów. Całe szczęście widelec został oszczędzony i mamy tutaj właśnie elegancki wygląd. Szkoda, że nie można zamówić właśnie ramy w wersji tylko na jeden bidon. Na pewno taką bym właśnie wybrał, no ale to niestety tyczy się wszystkich producentów. Zawsze mi się oczy świecą, jak widzę Ekara, zwłaszcza jeśli mówię tutaj w kontekście kasety. Trzynastorzędowa dziesięć czterdzieści cztery, no co tu dużo mówić, brałbym po prostu taki zakres w ciemno. No przede wszystkim co mi się tutaj w niej podoba, no to już wcześniej wspominałem przy okazji jednego z rowerów gravelowych, w którym był właśnie Ekar wpakowany, no to podoba mi się właśnie ten zakres, czyli ciasne zestopniowanie małych zębatek, później w pewnym momencie naprawdę idzie to już bardziej do góry. I no co tu dużo mówić, w gravelu nigdy tych przełożeń nie, nie jest dość, zwłaszcza właśnie w takiej szybkiej jeździe. Tutaj naprawdę możemy dobrać odpowiednie przełożenie, te zęby się zmieniają dosłownie o jeden, więc Naprawdę na prostych odcinkach, czy tam na odcinkach pod wiatr jest w czym wybierać i myślę, że każdy znajdzie odpowiednią kadencję. Nieraz już powtarzałem, że jakoś manetki Campagnolo nie do końca są szyte pod moje dłonie. Ja zdecydowanie jestem team, team Shimano i tamte właśnie manetki z G R X-a pasują mi najbardziej. Te są naprawdę małe i wyglądają trochę jak na kobiece dłonie, chociaż po dłuższej jeździe trochę się już do tego przyzwyczaiłem. Na pewno siła ham-, hamowania jest dosyć dobra i można dobrze właśnie tutaj złapać manetki i wygenerować dwoma palcami naprawdę dużą siłę hamowania. Co do przełożeń, zmiany przełożeń, no nie jestem do tego jakoś przyzwyczajony na pewno. Co dużo mówić. Na Looku zrobiłem tylko i wyłącznie jedną dłuższą trasę, więc przypuszczam, że musiałbym trochę czasu poświęcić na to, żeby się po prostu wjeździć w ten model. No wiadomo, po prostu zmiany przełożeń, pomyłki się zdarzają. W Shimano mamy tutaj ma-, małą dźwignię, po prostu zmieniamy w dół, tutaj idzie to do góry. No i tak, lepsza taka pomyłka niż że jakby miało być w drugą stronę. Co do zmiany kciukiem w dół, no jest to oczywiście do ogarnięcia, nawet, nawet się wydaje wygodne, ale tak jak mówię, raczej jestem w dalszym ciągu za tym, co prezentuje właśnie Shimano. Plusem na pewno jest to, że manetki są bardziej sztywne, dzięki temu na nierównościach po prostu cała ta manetka nam nie skacze. W Shimano jest to trochę właśnie uciążliwe i jak wpadniemy w jakiś właśnie taki bardziej wymagający teren, wyboisty, no to po prostu ta manetka cała się tłucze. Tutaj jest to sztywne, jedziemy cicho i komfortowie. W trakcie jazdy jeszcze ciekawy tutaj patent wyszedł z samą manetką, ponieważ zazwyczaj jest tak, że możemy dohamować i jednocześnie zmienić po prostu przełożenia, oczywiście zmienić na lżejsze. No i tutaj wydawało mi się, że nie da się po prostu tego zrobić, no ale jednak tutaj ta dźwignia, widać, że ona chodzi w każdej, w ka-, w każdej płaszczyźnie, więc teoretycznie powinno też to działać. No i zauważyłem, że jest tutaj taki patent, że jeśli przyhamujemy, no to po prostu tutaj część hamulca, wewnętrzna część klamki hamulcowej blokuje nam po prostu tą, tą dźwignię, więc takie po prostu włoskie podejście trochę. No nie do końca im tutaj to wyszło, na pewno w Shimano jest to zrobione dużo, dużo lepiej, ponieważ tam oczywiście zmieniamy całą, całą klamką, więc nie ma nas na pewno co blokować. Ale żeby tutaj usprawiedliwić i pochwalić również Looka, no to naprawdę nieźle wybrnęli, z, jeśli chodzi o Zdemontowanie przedniego koła i tutaj przypuszczam, że wielu producentów naprawdę powinno się nauczyć i powinni im pokazywać, jak to się robi. W końcu nie muszę po prostu jedną ręką trzymać roweru, drugiego, drugą ręką trzymać koła, trzecią ręką przykręcać ośki, a czwartą, nie wiem, jeszcze trzymać ramę. Tutaj jest zrobione to naprawdę perfekcyjnie. Najważniejsze to na pewno rozmiar. Tutaj mamy M-kę, ja zazwyczaj obstawiam za L-ką, ale jak wsiadłem tylko i wyłącznie na ten rower, no to nawet mi się nie marzyło właśnie testowanie większego modelu. Ten rower jest naprawdę jakby był uszyty dosłownie na mnie. Nie zmieniłbym w nim nic. Podkładki są trzy, cztery, chyba trzy centymetry tutaj podkładek. Naprawdę to mi idealnie odpowiada. Również długość mostka jest perfekcyjna. Według katalogu M K to jest właśnie taka, ja jestem na górnej granicy właśnie tego rozmiaru, ale okazuje się, że pomimo to jadę naprawdę komfortowo, mam odpowiednio dużo miejsca właśnie na mój styl jazdy, czyli taki bardziej właśnie spięty. Na podjazdach oczywiście nie brakuje mi miejsca na kierownicy. Wszystko jest idealnie zbalansowane właśnie między wygodą a sportowym podejściem. Oczywiście nie mogło zabraknąć porównania z moim Rondo Route'em, do którego jestem już mocno przyzwyczajony. No i nawet tutaj padło takie stwierdzenie, że jeśli ktoś zaproponowałby mi wymianę właśnie Route na tego Looka, którego tutaj widzicie, no to chyba bym się nie zastanawiał dosłownie nawet sekundy, ponieważ no, czuć naprawdę, że ten rower jest jednak lepszy. Na pewno jest bardziej komfortowy. Mam może mniej taką sportową pozycję na nim, ale czuję, że po prostu te przekroje ramy, koła, wszystko tutaj dobrze współpracuje i świetnie tłumi. Naprawdę nierówności ten rower znosi nieźle. No koła, w sensie opony bardziej, o nich chciałem trochę powiedzieć. Trochę narzekałem ostatnio na swoje, na swoje opony, które okazały się bardziej właśnie wersją taką szosową niż, niż gravelową, terenową. Te, które tutaj widzicie, czyli Pirelki w wersji R C. Dokładnie tak, tak naprawdę to one mają taki bieżnik, jaki mam w swoich Skorpionach, tylko że tutaj jest wersja mini, wszystko jest oczywiście takie zminimalizowane, żeby się zmieściło na, na tej czterdziestce. Więc co dużo mówić, no ta opona musi dobrze jeździć w terenie i faktycznie Nawet na asfalcie czuję się na tych oponach bardziej komfortowo. One są bardziej wypłaszczone. Moje opony gravelowe, które, które mam założone, czyli Tufo Speedero, one są bardziej właśnie takie zaokrąglone, przez co niezbyt komfortowo czuję się na zakrętach, zwłaszcza właśnie na jakichś zakrętach z takim podłożem, jak tutaj widzicie, takim luźnym. Te to jest tak naprawdę odpowiednik właśnie opon M T B z dobrym właśnie, z dobrymi bokami i na nich, tak jak mówię, nawet na asfalcie czuję się bardziej, bardziej pewnie na zakrętach, no a w terenie to już oczywiście nie ma co mówić. Pierwszy raz tak naprawdę na większą skalę mogłem sprawdzić, jak właśnie takie te bardziej terenowe opony by mi pasowały. No i e, oczywiście w terenie wszystko wygląda fajnie i na pewno tutaj bym się dogadał, ale jednak te Pirelki stawiają dużo większe mm, opory w porównaniu właśnie z tymi Tufo, które posiadam. No i to oczywiście na jakichś asfaltach bardzo łatwo odczuć. Tutaj rower już nie toczy się tak szybko, nie, nie napędza się tak szybko. Te opony jednak są miękkie, są terenowe, są gravelowe. No oczywiście trochę tutaj potestowaliśmy również Ekara trzynastorzędowego. No i jest to naprawdę niezła, niezła zabawka. Tak jak wspominałem tutaj z tą manetką, no to musiałbym poświęcić trochę czasu, żeby się z nią odpowiednio dogadać, ale zestopniowanie kasety to jest naprawdę bomba. No oczywiście tutaj nic nie brakuje na podjeździe, na płaskich i z górki oczywiście możemy odpowiednio dobrać przełożenia. Śmiesznie to trochę wygląda, ponieważ jak na przykład wpadamy z jakiegoś zjazdu, na którym jedziemy ze czterdzieści na godzinę, na podjazd, no to tutaj musimy przeklikać naprawdę kawał kasety. Wygląda to w ten sposób, że nagle wyrośnie przed nami lekka górka i musimy po prostu tutaj klikać, klikać, żeby dojść właśnie do jakiegoś, do, do jakiejś takiej kadencji, która pozwoli nam swobodnie wyjechać pod górę. No i to samo tyczy się w dół. Jak już jesteśmy po prostu na jakimś zakresie takim bardziej właśnie podjazdowym, żeby później uzyskać odpowiednie, odpowiednią prędkość w dół, no to musimy znowu w drugą stronę naprawdę sporą, sporą część kasety przeklikać, żeby właśnie uzyskać taką kadencję, która pozwoli nam właśnie dokręcić z górki. No i na koniec muszę powiedzieć, że ten Look, którego tutaj widzicie, to naprawdę jeden z lepszych graveli, na których, na którym jeździłem. Tak jak wspominałem, wymieniłbym <laughs> na pewno swojego Ruta tutaj bez chwili zastanowienia. Bardzo się z nim po prostu tutaj zintegrowałem bardzo szybko.
Oczywiście do niektórych rzeczy musiałbym się jeszcze przyzwyczaić, na pewno do Campagnolo, konkretnie do manetki musiałbym się chwilę przyzwyczajać, no ale oczywiście kilka jazd i byłoby ok. Rower naprawdę godny polecenia. Jeśli chcielibyście zweryfikować moje słowa i sprawdzić, jak faktycznie ten rower właśnie wygląda na żywo, jak się na nim jeździ, zapraszam do Bike R S-u w Krak-, w Krakowie. Jest to rower testowy, on jest dostępny po prostu dla każdego. Można wsiąść, sprawdzić, jak on, jak on się po prostu zachowuje na drodze. Oczywiście umówić się wcześniej na jakąś jazdę, no i wtedy można podjąć decyzję, czy to jest dokładnie ten rower, którego szukacie.